Część następna. Muszę wpisać hasło. Pięć. Do tej książki. Nauczyłam się już tego hasła. Pięć. Pięć. Zero. Trzy. Zero. Zero. Trzy. Jeden. Ty oto ja. To ja. To ja. To ja. Proszę. Poczekajcie. Ej, wiecie co? On zniknął, bo ja otworzyłam drzwi i tu robi coś bedrock. Włożę sobie, mam krucyfiks, więc mi nie obroni. I kolejny krucyfiks mogę kupić. Za stak tych. No ma już tyle, to zabiorę mu piętnaście. Bo go wypłaciłam. Dobra, a cały stak to mogę wszystko? Chyba tak. Zabieram. Klucz. Ja naprawdę wrzuciłam. Dobra, idziemy. Następna część dalej trwa. Będę chociaż szybciej biegać. O, idziemy. Chcecie, żeby poszłam do rumsów? Dobra, idziemy do rumsów, ale to w następnym odcinku. Jak wbijecie chociaż sto albo miliardy, to, to na pewno pójdziemy do, do tysiąc pokoi. Na pewno. Tylko że wy chyba za bardzo nie chcecie. Zobaczymy, kto chce. A użyję tego. Kto chce? To mogę pójść dziś teraz do rumsów, ale, ale musicie zostawić bardzo dużo. Ale nie, potem po odcinku pójdziemy. E, który to był pokój? E, sześćdziesiąty pierwszy na pewno. No łatwe, no, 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 łatwe, no, łatwe. Łatwiuno, łatwiuno, matwiuno, matwiuno. O, szpital, to dźwignia. Oczywiście biorę sobie te koksy, bo one są fajne bardzo.
Dobra, zaraz sik, teraz będzie sik. Ej, widzicie, tu jest roomsy. Tu są roomsy w ogóle. A, odwracam się. Szybko uciekam. Chyba środek, chyba środek. No, środek. Teraz który? Środek, środek. E, to wiadomo, że środek. Szybko. Mam koksa. Dobra, jesteśmy. E. Jest. Dobra. E. Dobra, nie. Szykujcie się, zaraz będzie to. Dziewięćdziesiąty. A na dziewięćdziesiątym mogę się wywalić. To bardzo. A poczekaj. Ale to potem. Bo muszę zrespić kogoś. Jakieś książki, po co mi? osiemdziesiąt osiem. I już to. dziewięćdziesiąt. Już się mogą pojawić lekkie po problemy. Dobra, zaraz to. I poczekajcie. Dobra. Już się... Oj, oj, oj. Wielkie problemy, nie tak jak na tamtym odcinku. Boję się bardzo. Poczekajcie. Dobra. Ej, dobra, znalazłam kolejne. I się bardzo przestraszyłam, że mnie złapie się. On szuka kogoś. Wow, widzieliście? Tu się tak, patrzcie się. Widzicie? Tak mi z serca wlatuje. Potem sobie zobaczę. Ja nic nie widzę już prawie. A?
Nikogo nie ma? Dobra. Szybko. Szybko, uciekamy! Szybko! Bierzemy! Udało się! Przetrwaliśmy! Przetrwaliśmy! Ech, dobra, musiała... Nie chciałam od nowa, bo... Bo chcecie, żeby poszłam tutaj. Nie muszę. Ech. Dobra, ale, ma, ale macie zostawić pod tamty, tym odcinkiem ponad sto łapek. Albo dwieście, albo ile tam wbijecie. Dobra? E, szybko będę nagrywać. E, jeś, jesteś w A zero zero. Jest tysiąc pokoi. No dobra. No szybko to minie. I wygramy. No przeszłem, przeszłam już figurę. Figura była najtrudniejsza, bo ona potem słyszała mnie i musiałam... <coughs> Cztery totemy, ale mam już ostatni. Chyba coś leci. A nie, przewidziało mi się. A pięćset, A sześćset, A siedemset, A osiemset, A dziewięćset, A tysiąc.
Zegar, gdzie zginęłam. No, dobra. Mamy. Załóżmy to na siebie, to będziemy widzieć. Wow, widzimy przez szkło. Chodźmy, exit. Udało się, przeżyliśmy to. Jest. Przeszliśmy to, ale nie możemy się teraz wrócić. Dzięki za odcinek. Hop, hop, hop. Dzięki. E, chcecie Doorsy dwa? Zrobię dla was tabliczki. Sub i like. To macie zrobić. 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 Pozdro. Napiszcie coś w komentarzu, na przykład Doors a sto tysięcy, figura cię prawie pokonała. Na przykład jakieś byle komentarze. Ja już kończę. Do hej! Siemano! Siemano w mordę walo!